Ej, poprawny. Co? Równo, <laughs> hehe. Co równo? Równo tysiąc widzów. Gratuluję, stary. Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak. Mogę już po raz trzeci świętować osiągnięcie magicznej liczby tysiąca subskrybentów, tym razem na nowym kanale, za co chciałem wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować. E, naprawdę czasem sobie myślę, to, to jest tak naprawdę szczerze, prosto ode mnie, czasem sobie myślę, kurczę, no tysiąc widzów, siedzę na tym YouTubie od dwóch i pół roku i ani nie mam jakiegoś pomysłu na coś super przełomowego, e, ani nie wydaje mi się, żebym robił to jakoś najlepiej na świecie, to co robię. E, no i sobie myślę, no kurczę, no mam, mam tysiąc widzów, no i pewnie nie będę miał jakoś e, dużo więcej, jeśli, jeśli nie wpadnę na coś e, nowego, na coś fajnego i nie zmienię naprawdę czegoś zdecydowanie. E, ale muszę wam powiedzieć, że to tysiąc widzów to jest naprawdę dużo i e, oczywiście każdy może narzekać, porównując się do jakiejś idealnej sytuacji, ale e, jestem naprawdę w bardzo fajnej sytuacji. E, moi widzowie, czyli wy, w większości wykazujecie się dużą kulturą pod komentarzami, znaczy w komentarzach pod moimi filmami. E, <laughs> oczywiście bierze się to po trochu z tego, że większość osób, które takiej kultury powiedzmy nie posiadały osobistej, została zbanowanych. E, tak czy inaczej, jesteście naprawdę bardzo fajni, bardzo fajni z was ludzie. E, wspieracie mnie i naprawdę ja to czuję. Komentarze są bardzo pozytywne, bardzo przychylne i kurczę, naprawdę was polubiłem. E, tak więc jeszcze raz dziękuję. Dzięki, dzięki mnie macie co oglądać, a ja dzięki wam mam powiedzmy dodatkową motywację, żeby nagrywać te filmy i dodatkową przyjemność mi to sprawia, kiedy wiem, że, kiedy wiem, że ktoś to obejrzy i komuś to sprawi przyjemność albo skłoni do zastanowienia. No oczywiście nie chodzi tutaj raczej o filmiki z Minecrafta, one raczej nie skłaniają do wielkiego zastanowienia, chociaż w moim wydaniu być może czasem e, to im się udaje. Tak czy inaczej, e, nie, nie, nie odbiegając od tematu. Tysiąc widzów wpadł i chciałem wam jakoś, powiedzmy, chciałem jakoś podsumować ten okres. Stwierdziłem, no fajnie, są święta, w święta się daje prezenty, e, możemy sobie zrobić jakiś konkurs. No, i jak ten konkurs będzie wyglądał? Moi drodzy, mianowicie do dwudziestego czwartego grudnia przyjmuję zgłoszenia, trzydziestego pierwszego grudnia ogłoszę wyniki konkursu, o ile zgłosi się odpowiednia liczba osób, ale myślę, że tak się stanie. Na czym polega konkurs? Konkurs polega na podesłaniu mi na adres mailowy z kilofem małpa gmail kropka com, który wyświetli się wam na ekranie, żebyście mieli pewność, że dobrze usłyszeliście i żebyście mieli pewność, że podeślecie wszystko pod dobry adres. Pod ten adres podsyłajcie linki do filmików na YouTubie. Mogą to być filmiki niepubliczne, co będzie oznaczało, że mogę je obejrzeć, może je obejrzeć tylko osoba mająca link i, i w tym przypadku będę to tylko ja. Mogą to być filmiki publiczne, mi to nie przeszkadza, oczywiście, bo nie czemu miałoby mi przeszkadzać. Tak czy inaczej, takie zgłoszenie konkursowe ma trwać do pięciu minut.
Progu dolnego długości filmu nie ma. I film powinien być... Film powinien być... W filmie chodzi o to, żebyście mówili. Nie musi być obrazu, może być obraz, może być wasza twarz, może być jakieś tło, jakaś gra czy coś w tle. To mi jest, mi jest akurat wszystko jedno, co jest w tle. Chodzi mi o treść. Treść filmu to macie być wy, opowiadający o czymś, co was ciekawi. W skrócie, może być to jakaś wasza pasja, jakieś wasze hobby, zainteresowanie, albo też jakaś rzecz, która was ostatnio zainteresowała, raczej jakieś takie zagadnienie, powiedzmy, którego nie można nazwać do końca hobby. E, Powiedzmy, mogą to być jakieś wasze przemyślenia, które uważacie za ciekawe, albo są one na ciekawy temat. Tak czy inaczej, chodzi o to, żebyście mnie czymś zainteresowali, bo w końcu dzięki temu yy, powstaną fajne filmy, wy będziecie musieli trochę pomyśleć, a ja będę miał, yy, powiedzmy, troszkę yy, czegoś, co da mi do myślenia i będę miał naprawdę dużo przyjemności z oglądania tych waszych filmików. Tak więc, podsumowując krótko, maksymalnie pięciominutowy filmik na YouTubie o czymś, co was interesuje, o czymś, co, co powinno mnie zaciekawić waszym zdaniem yy, i nagrodami będą gry komputerowe. Mam, do, mam na zbyciu kilka gier komputerowych w wersji cyfrowej i to nie są jakieś takie gry z dolnej półki, myślę, że zwycięzcy będą zadowoleni. Przewiduję chwilowo maksymalnie trzy nagrody za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale jeśli okaże się, że jakichś takich naprawdę bardzo ciekawych filmów będzie więcej, to tych nagród może być być może troszkę więcej, niczego nie obiecuję. Tak czy inaczej będą najprawdopodobniej trzy nagrody i wyniki konkursu będą ogłoszone trzydziestego pierwszego grudnia, a przesyłać możecie filmy do dwudziestego czwartego grudnia. E, I cóż, to było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. A i jeszcze jedna rzecz. E, Jedna osoba może podesłać maksymalnie dwa filmy, ok? Maksymalnie dwa filmy. Będzie więcej filmów, będzie dyskwalifikacja. No i to było na tyle. Pozdrawiam was, cześć.